Darmowy maczek i tego tutaj jest strasznie dużo. Nie ma zamiaru to przestać padać, ale jestem mokry. Jezus Maria. Cześć widzowie, witam w drugim odcinku serii Zaróbmy najniższą krajową. Dzisiejszy dzień no będzie ciężki, powiem wam szczerze, bo cały czas pada deszcz, rower już cały zmoczony. Ja stoję sobie skitrany pod drzewem i czekam. O, wybiła 15:30, czyli nasz blok właśnie się rozpoczyna. Ty, a czemu nie mam mnożników za deszcz? Co to jest? Halo Glovo. Oczywiście to można zawsze zgłosić przy zamówieniu. Można taką opcję wybrać i zgłosić, że pada deszcz. Może wam pokażę, jak to wygląda, o ile nam wpadnie zamówienie. Mamy 15:30, jeździmy do 18:30. O, zamówienie. Fajnie, aż mi rower zgasł z wrażenia. McDonald's. I znowu jedziemy na drugą stronę, na Zagórze. Właśnie teraz wam pokażę, jak się zgłasza tą pogodę. Czyli klikamy zgłaszanie złej pogody i halo, bocie, bo deszcz na dupca. Bieżący blok czasowy. No i już zgłoszone. Dobra, a my lecimy do Maczka. Widzę, że troszkę się deszczyk uspokoił, no bo przez chwilę tak przylało, że kurde, już mi się odechciało jeździć, tak powiem wam szczerze. No ale trzeba dzisiaj trzasnąć te 3 godziny niestety. Jak chcemy ten challenge zrealizować, no to wypadałoby pojeździć. Taka pogoda jest mi na rękę pod względem takim, że po prostu stawki są większe, nie? Padać to raczej nie przestanie, to będzie sobie tak siorbać do wieczora. A tam. Najważniejszy jest challenge, widzowie. A i muszę pamiętać o jednym. Kamerę trzeba przecierać. Oj. Jesteśmy u celu. Siema.
Co tam? Widzą, co?
Ta.
Siema, ty jesteś ze Słupska?
No.
Ja cię oglądam.
Siema. <laughs> 4 miasta.
A co masz za challenge teraz?
Ta, muszę najniższą krajową zarobić.
A najniższą, ja? Tu na Rumi?
No. <laughs> No właśnie.
Kurwa.
Właśnie nie, na Gdynię, Gdańsk będę uderzał, wiesz? Glovo?
Przecież kurwa, ja tydzień walczyłem przed tym, jak ty tutaj przyjechałeś.
Ta?
Codziennie, kurwa, stary, oni mi mówili o tej torbie. I ja, wiesz, i pisałem do Glovo, Glovo do nich dzwoniło na numer, oni rozłączali telefon.
No.
I wtedy ty przyjechałeś, zrobiłeś to z tym filmikiem i na drugi dzień, stary, oni mi już o torbie nic nie mówili.
I się... <laughs>
Ja mówię, to jest, kurwa, zesłanie Bogu, kurwa, że ty zeszłeś, nie?
No. Ty ten film to w ogóle zrobił takie wyświetlenia.
Ja z nimi, kurwa, tak
Cześć.
nie? Słuchaj, ja mam dwa, mordo.
Dobra, powodzonka, cześć, no.
Trzymaj się, no powodzonka, trzymaj.
Dobra, musimy przejechać na drugą stronę. Kurde, jak to zrobić?
Ja tam wolę poczekać. W ogóle typ w leginsach idzie, zobaczcie. Chłop w leginsach. <laughs> Ojeny, dobra, ja tego nie komentuję. Chyba przejdziemy sobie przez dworzec.
To do niej nie wiem, czy jakiś przelew albo coś.
Okej. Przedostaliśmy się. Ole leje teraz. Nie no, ten przejście przez dworzec jest uciążliwe. Ech. Ole nadupca tym deszczem. Jeny. Tutaj? A tam się nie da inaczej jechać? Co jest? Znając Google Maps, to teraz mnie w bubla wprowadzają. No nie, no co ty. Tędy na pewno nie. Gdzieś od tamtej strony jest pewnie wjazd. Szukamy ulicy Kapitańskiej. Tu jest Kapitańska. I teraz nasz numerek. Jak to tu jest zrobione? Tutaj jest ile? Czekaj, to są jakieś tabliczki? No co ty? Targeo musi wlecieć. I tam to jest, dobra. Dzień dobry. Jedno. I to wszystko. Proszę bardzo, do widzenia. Ale się rozpadało. Gdzie tu się schować? Dobra, potwierdź to. Walić ten deszcz. Kolejne zamówienie. 19 zł. O kurde, oszą. No, żem se pogodę wybrał, nie? Taką troszkę słabą. Ej, czekajcie, mam pomysł. Czy ja mogę sobie pojechać tutaj w lewo? Jechać aż do samego końca, nie? Wtedy wyjadę tam, gdzie byłem wczoraj, na tym niestrzeżonym przejściu tam przez te tory bez szlabanów, co mówiłem. Dobra, spróbuję, nie? Jak się nie spróbuję, to się nie dowiem. Ale zmoknę, ja pierdzielę. Jak tam kamera? Trzymacie się tam? Jest wam sucho? Jak tam się siedzi przed telewizorem albo przed telefonem? Napiszcie w komentarzu. <laughs> Czy macie tam ciepło i sucho?
Dobra. Schowam się na chwilę tutaj. Dlaczego mnie musi taki pech spotykać zawsze? Siedziałem w domu, to nie padało. Poczekam 2-3 minuty, zobaczymy. Może się ten deszcz troszkę ogarnie. Wiecie co? Deszcz nie ma zamiaru przestać, a ja nie będę stał pod tym drzewem jak nie wiadomo kto. Dzięki. Ostatnio narzekałem na to, że jest za gorąco. Dzisiaj będę narzekał na to, że jest za zimno i za mokro. No nie dogodzisz po prostu, kurde człowieku. Nie dogodzisz. Halo, czekaj. Halo.
Nie padać.
Co?
Nie no, nie będzie padać, nie.
No co ty w ogóle? Też mam dość. A jeszcze dobrze nie zacząłem.
Ja szybko ten. No. <laughs> Ja szybko uciekłam pod daszek tutaj.
No, też bym chciał sobie uciec pod daszek. Jestem w tym samym miejscu, co byłem wczoraj, czyli przejeżdżam akurat przez to przejście niestrzeżone.
Aha.
Próbuję się przebić do Auchan. Pojedziemy sobie tą ścieżką tutaj klimatyczną. Ojej, jaka tu jest droga. Nie no, klimat jest, ale kurde. Jestem ciekaw, jak wyglądają moje plecy po tej jeździe. Czy są już obłocone, czy jeszcze nie? Czekaj, zejdę sobie ze wspomagania, bo mnie za bardzo do przodu rwie, a nie znam tej drogi i nie wiem, czy mnie przypadkiem tu jakaś dziura nie wyrośnie tak nagle. O kurde. Kurde, tu bym... O Jezus, właśnie o tym mówię. To bym przypierdzielił. O kurde, właśnie o takich dziurach mówię. No troszkę jakby się deszcz już ogarnął i przestaje lekko padać. Teraz muszę tu przeskoczyć. Dobra, udało się. Jakoś dojechałem. Co my tu w ogóle mamy, bo nawet nie sprawdziłem. No nie ma tego dużo, całe szczęście. O kurde, jestem cały uwalony od błota. Dzień dobry.
Dzień dobry.
715 Glovo. Dziękuję. Dziękuję, do widzenia. I lecimy na ulicę Towarową. <laughs> Cześć. Piątka. Pokaż ten uśmieszek. Pokaż uśmieszek. No pokaż. Uśmiechnij się. Ojeju. <laughs> Bubuś. Masz, oddaję. Dobra, ja lecę. Mamy teraz fajną wycieczkę. Mogę sobie pojechać moimi skrótami. Jeszcze sobie białą bluzę ubrałem, kurde. Już całą uwaliłem. Cieknie ze mnie. Daj spokój. No ale challenge to challenge, nie? Nie ma co się poddawać. Z cukru nie jestem chyba. Już nieraz jeździłem w takich warunkach.
Zamiast coraz słabiej, to coraz mocniej to pada. Już trochę mi morale opadają, powiem wam szczerze. No nie no. Nie przesadzajmy. Zobaczcie, jak to się rozpadało. Poczekam na okienko. Jak wyglądam w ogóle? Chcecie zobaczyć? No mniej więcej tak. Zmoczony jak nie wiem. Ja pierdzielę. Tylko to drzewo wcale mnie nie osłania przed deszczem. A pada jeszcze bardziej. Proszę, przestań już padać. Widzowie, docencie to łapką w górę, proszę. I subem, jeśli jesteś nowy. A ja tu przeczekam ten deszcz i widzimy się za chwilę. Nie ma zamiaru to przestać padać, ale jestem mokry. Jezus Maria.
Siema, Romek.
Siema.
Chcesz do garażu wbić na chwilę?
No, w sumie.
To dawaj.
Idziemy się schować. Ech. No, dzięki w ogóle <laughs> za daszek. Widzowie, zrobiłem sobie przerwę. Dobre 20 minut. Spotkałem ogólnie widza, który mnie tutaj wyhaczył, jak stałem pod tym drzewem. No, wracając do historii, widzowie, to spotkałem widza. Mogę tu jechać? Przejdziemy sobie tędy lepiej, co? O, szlaban otwarty, szybko. Szybko, szybko, bym zdążył. Dobra, widzowie, teraz mogę wam w końcu opowiedzieć na spokojnie tą historię. W ogóle pozdrawiam cię, Marcin, dzięki, kurde, za to, że mnie zaprosiłeś do swojego garażu i mogłem tam przeczekać tą ulewę. Mega miłe. Także widzowie, stałem pod tym drzewem, widzieliście sami. Zaczęło lać i to tak fest. Wyjechał kolega na hulajnodze. Nagle się zawrócił i podjechał do mnie. I siema Romek, że ogląda mnie i te sprawy. No i zaproponował mi, abym schował się u niego w garażu. No to pojechałem za nim, przeczekałem ten deszcz w garażu i kurde, wróciłem. Na szczęście Glovo się na mnie nie obraziło. Oczywiście skontaktowałem się z klientem, że się spóźnię, bo miałem tam awarię po drodze itp., wiecie, coś tam musiałem nawymyślać. No ale pan napisał, że dobrze, że rozumie i nie ma problemu, nie? Także fajnie, fajnie, że udało się to tak sprawnie załatwić. No ale kurde, strasznie jestem zmoczony, widzowie. Morale są na samym dnie. Ja jestem cały uwalony od błota. Ubrałem sobie białą bluzę jak debil. Sami zresztą widzicie po rękawach, nie? Że jestem uwalony. O kurde, co za dzień. O, fajnie hamulce piszą.
Dzień dobry. Proszę bardzo, przepraszam, że tak długo. Okej, do widzenia. No i udało się. Potwierdź to. Ile nas to kurde wyniosło? 20 zł i 86 groszy. Źle nie jest, nie? Mamy kolejne. McDonald's. Że lecimy dalej. Nie poddajemy się. Bardziej mokry nie będę, nie? Słuchajcie, bo aż kamera zaparowała. Tak więc wy się zastanawialiście, czy ten zestaw jest wodoodporny i można nim jeździć w deszczu. No, czyli macie odpowiedź. <laughs> Przebiliśmy się na drugą stronę. Coś tam się rozpogadza. Ale czy to dla mnie dobrze? <laughs> Ja już jestem tak mokry, że już dla mnie to nieważne, jaka pogoda. Dobra. Jedziemy tutaj, bo tam kałuża taka duża jest.
Jedynka.
Mhm.
4B.
Mhm.
Tutaj jeszcze napoje 4.
Okej, dziękuję. Ogólnie to dostaliśmy pakietowe zamówienie. Gdzie to jedzie wszystko? Wszystko koło siebie jest, zarąbiście. O, no widzowie. Nie mam siły już, tak szczerze powiem. Wybaczcie mój brak entuzjazmu, ale naprawdę mam dość tego deszczu. Tędy se pojedziemy, wolę tą trasę. Nawet sprawy nie zdajecie z tego, jak ja jestem wdzięczny, że mam tą manetkę. Jak ona mi to ułatwia, to wszystko, to poruszanie się, zwłaszcza teraz. <laughs> Jestem cały mokry i każdy ruch moich nóg to jest, wiecie, taki dyskomfort. Bo mam całe dresy mokre. Naprawdę, ta manetka to jest coś pięknego. Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. Halo, dzień dobry. W Gdyni pan jest, o.
Aha, rozumiem. No to kurde, musi pan do Glovo to zgłosić, bo no, ja nie będę mógł tutaj ze strefy Rumi wyjechać do Gdyni, nie? Tam ma pan numer, albo nie wiem, można też na aplikacji do nich napisać, nie? Z konsultantem i wyjaśnić, jaki jest problem. Dobra, dobra. Na jaki adres pan zamówił, żebym wiedział, która, bo ja dwa zamówienia wiozę, żeby... Dobrze, dobrze, to dziękuję za informację. Pozdrawiam, do widzenia. Czyli to jest to drugie zamówienie. O kurde, ale będziemy mieli darmowego maka dzisiaj. Uhuhu. Dobra, najpierw zawieziemy to na Kazimierza Wielkiego 9. Dobra, najpierw widzowie zrealizuję sobie to zamówienie, a wtedy wyjaśnię wam, co tutaj się wydarzyło. Ale jest tor przeszkód. O, to przynajmniej jakiś jeden pozytyw tego dnia. Prawdopodobnie będziemy mieli darmowe zamówienie z maka i to całkiem spore. W tamtą uliczkę trzeba wjechać. Tutaj. I tu w lewo, z tego co widzę. Tak. Dzień dobry, Glovo. O, ustawmy sobie tutaj. Dzień dobry. Jest tak, napój. I jedzenie. I to wszystko. Proszę bardzo, do widzenia. To mamy ogarnięte. Teraz trzeba zejść na dół i wam wszystko wyjaśniam, co tu się wydarzyło. I co ja z tym zamówieniem zrobię teraz. No więc tak, widzowie, zobaczcie. Darmowy maczek, kolejny. Ile jedzenia. Sprawa wygląda tak, że pan zamówił na adres, na którym był poprzednio, czyli tutaj do Rumi, a ogólnie chciał zamówić do Gdyni. No i ja tak nie mogę zrobić, nie mogę tego z Rumi do Gdyni przewieźć, bo to jest inna strefa zupełnie, więc teraz muszę to zgłosić do supportu, że idziemy to zgłosić na zewnątrz. Jaka sytuacja jest? A, może rower bym wziął, nie? <laughs> Kurde, co ja teraz zrobię z tym zamówieniem? Muszę wrócić na chatę i tam je zostawić, bo kurde mam pełną torbę. Nie będę mógł innych zamówień przyjmować. O, anulowali zamówienie, patrzcie. Nawet nie musiałem zgłaszać. Lista produktów jest moja. Czekajcie, od razu wezmę przerwę, żeby mi zamówienie wskoczyło. 58,64 już mamy zarobione. Dzisiaj kolacyjka. Darmowy maczek i tego tutaj jest strasznie dużo. Trzeba jechać do domu, to zostawić, bo kurde nie mam innego wyjścia. Nie będę miał gdzie zamówienie wrzucać, a kawałek do domu mam. Takie są plusy czasami bycia kurierem, że czasami się zdarzy tak, że klient albo coś tam właśnie pomyli, albo są jakieś, nie wiem, dziwne akcje z klientami, że nie odbierają zamówień.
Czy tak jak w tym przypadku zły adres podali do innego miasta w ogóle. No i wtedy najczęściej my kurierzy sobie bierzemy te zamówienia, bo co mamy z tym zrobić? Wyrzucić? A nie ukrywajmy, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena, nie?
Między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
Kurde, wszystko dzisiaj mi komplikuje. No ale i tak jest bardzo ładny wynik, bo jeździmy już 2 godziny. Mamy 6 dych, czyli 30 zł na godzinę. I na tym wyniku chyba już dzisiaj zakończymy to. Tak mi się wydaje. Dobra widzowie, ja lecę do domu zawieźć to zamówienie i zobaczymy, co dalej z tego będzie. Zobaczcie to zamówienie. 140 zł. I co my tu mamy? No dużo. <laughs> Tutaj są napoje. Troszkę się poulewały, ale tylko troszkę. Big Mac i co tu jeszcze jest? O, wieśmak. Nuggetsy, jakiś cheeseburger. Frytki. Ale będzie wyżera. O, jeszcze jeden. Maestro. Tego nie jadłem. No także widzowie, to wszystko to jest darmowy maczek. Fajnie, co? Tak zaraz będą komentarze, że Jezu, jak można jeść ten syf. Mówiłem między Bogiem a prawdą, że gratis to jest uczciwa cena. Dobra, ja sobie zjem, bo głodny jestem. Piątka. Piątka. A pokaż dyda, daj dyda. O, uśmiechnij się, dawaj, zrób hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. <laughs> Kolacyjka, obiado, kolacja, jedziemy dalej.